Ptaki latają kluczem, bobry grasują tam w stawku z tyłu, a wy możecie wygrać rower do skoków od Szarów Dirt Park. Zanim dowiecie się, jak wygrać rower, opowiem wam, dlaczego zdecydowaliśmy się zorganizować dla was taki konkurs. Mianowicie, budowa takiego toru to ogromny nakład pracy, jak i finansów. O ile z pracą nigdy nie było tutaj problemu, tak finanse to wy. Dlaczego? Dlatego, że wszystko, co tutaj widzicie, zostało sfinansowane z środków użytkowników, którzy jeżdżą właśnie tutaj na tym torze. Właśnie za te fundusze utrzymujemy to miejsce i za te fundusze wynajmujemy sprzęt budowlany, koparki, kupujemy drewno i stal na spawanie kickerów. dziewięćdziesiąt pięć procent prac musimy wykonywać sami. Tak jak właśnie za mną widzicie kickery, które sami spawamy, malujemy, przewozimy na miejsce i krok po kroku tworzymy wszystko od zera. Z rozbudową dużej linii walczymy od września zeszłego roku. Pochłonęła ona bardzo dużo pracy, ale żeby było możliwe jej dokończenie, potrzebujemy jeszcze więcej funduszów. Stąd właśnie ta akcja. Po raz kolejny walczymy z niełatwym terenem, by dać Wam możliwość pojeżdżenia na trasie, jakiej jeszcze w okolicy nie było. Aby było to możliwe, chcemy zachęcić Was do wzięcia udziału w akcji, w której jedno z Was może wygrać rower N S Bikes, a my będziemy mogli dokończyć trasę. Jedyne, co musicie zrobić, by wygrać ten rower, to wpłacić cegiełkę na zrzutkę, do której link znajdziecie w opisie filmu. Jedna cegiełka to pięćdziesiąt złotych, każda cegiełka to jedna szansa. Zwycięzcę roweru oraz nagród pocieszenia wybierzemy podczas wspólnych jazdek osiemnastego sierpnia na Szarów Dirt Park.